Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z Heroes of Might and Magic H D Edition. Trzy oczywiście scenariusze sobie gramy. Czy ja tu coś będę kupował, czy cokolwiek, czy coś tu jest ważnego w tych zamkach? W tym nie. Nekropolii... Nie. O, tutaj też myślę nie. O, Caitlyn. To już możesz wyjść. A, poczekajmy tutaj ten jeden dzień. Dobra, o, Walesko. Podejdź tu, bo tu jeszcze nie mamy zwiedzonego. A, Adele, Adele, Adele. Przejdziesz tu, bo czuję, że tu jest jakiś zameczek. Jakiś taki niegłupi zameczek. Dokładnie. Ach, <laughs> to już będzie niebieski pokonany, myślę. <laughs> Nawet bez, bez zamku, to, to, to już tym bardziej. Co to jest najsilniejsze? Na przykład to. Dobra, podleć pod to, bo to on sobie nie poradzi. No, wszystko jedno. Chyba. Teraz mogę mieć strasznie słabe morale. Wait. No dobra, pięknie. Po sprawie, ludzie. Łucznictwo, niebieski przegrywa, spoczko. Zobaczmy, co tutaj było. Jakaś księga zaklęć, jakiś ratusz, super, super zamek. Dokupmy sobie na przykład was. Hmm, może zaczekajmy tutaj i ulepszymy ich. To będzie już jakaś fajna jednostka w sumie. Fu, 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 bo ulepszenia są dosyć ważne. Czy my możemy to przejąć bez walki? Ogry. Nie, nie, nie chcę ogrów, ale chciałem, żeby tylko to przejąć, tak? O, ty już tu poczekałaś, tak? To ty sobie ich też ulepsz. Aha, i jakoś to sensownie rozłóżmy. Tu, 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 tu. Takie coś, takie coś. Okej, może być. Dobra, ty polecisz w tą stronę, pojedziesz. I zostanie nam dokładnie jeszcze dwie wyspy do ogarnięcia tak w większości. Dobra, ty tu czekasz, więc spoko. Eee, Walesko, Walesko, Walesko. Czy ty masz coś jeszcze do przejmowania? Podejdź tu. Coś czuję, że tu coś jest? Nie, nie ma nic. No dobra. Mm. Ulepsz sobie gospodarstwo, ulepsz ich. To już jest jakaś znacząca jednostka. Też sobie przestawmy armię. O, obojętne w sumie. Czy czekamy jeszcze tydzień, żeby sobie zrekrutować tu? Nie, myślę, że nie. Podejdź tu. Szkieletów nie podbili tutaj. Odwiedzone. Hmm. Podejdź tu, Walesko. E, nie, podjedziesz tu. E, ty podbijesz ich. Dokup magów. Podjedź tu. E, zrobisz tak, podjedziesz tu w następnym dniu i pod tych magów. To, to jest całkiem spoko ruch, myślę. E, tu trzeba walczyć. Tu możesz wziąć. To możesz wziąć i odkryjesz nam tutaj teren. Mam nadzieję, Caitlyn. Caitlyn pozdobywasz tutaj. A, zajmij to od magów. Weź sobie logistykę zaawansowaną. Myślę, że znajdowanie drogi nie będzie potrzebne.
Dobra, Waleska. Pozdobywaj tu jakieś kopalnie. E, kupisz sobie to. Kup wszystko generalnie z tego. E, hej. Orin. Weź podjedź pod to. A, kto ma lepszą armię? Adele czy... E, hmm, wiecie co? E, Adele jest lepszą wojowniczką. <laughs> O, nawet czar jakiś tutaj załapałeś. Nie, ona załapała. E, damy w Adele, Adele, lep, damy Adele te rzeczy, lepsze jednostki. Także na pewno, na pewno. E, magowie zamiast liszów, myślę. Zamiast smoków, żeby morale nie były aż takie złe. Wiesz, smoki nie są głupie. Ale myślę, że tytani są lepsi. Nieco. Chociaż przyspieszenie na gigantów to... Yy, sorry, gigantów, tak. O, czy dżinów chcemy? Czy coś z tego jeszcze chcemy? No, Orin myślę, że... Myślę, że Orin będzie tu wojował takie proste bitwy. A Adele myślę, że podjedzie sobie tutaj. E, dobra, Korbak. Podjedź tu. Zwiedzisz nam tutaj krainy. A podjedziesz sobie tutaj. Dobra, prosta misja w sumie. Czy scenariusz. Caitlyn. Caitlyn podjedziesz tam. Pod... Myślę, że podjedziesz tutaj, bo coś czuję, że nawet garnizonu nie zdobył e, pewien zamek. Dobra, pomarańczowy. Waleska. Dobra, zdobywasz tutaj nam rzeczy. Czy da się jakoś przejechać? Nie. To wracasz się. Dobra. Co to jest? E, czarny rynek? O, o. No nie jest głupie. osiemdziesiąt? No spokojnie. E, kasy mi szkoda. Nie, dobra, aż tak tutaj. A co to daje? Większa moc. Nie potrzebuję tego aż tak. Łucznictwa. My mamy łucznictwo, tak, to, to, to jest fajna umiejętność. Od ciebie zdobędziemy tylko... Dobra, Waleska to i tak pozbiera. E, ty sobie powojujesz to. No, walczycie, no. Nie dziwię się w sumie. Nie jest jakieś super wojsko. Aczkolwiek nie jest złe. Z entami sobie myślę poradzimy. <laughs> Ustawcie się jeszcze jakoś tak mądrze. O, Licz będzie miał fajny, fajny target. <laughs> Dobra, wy się zajmiecie tym na dole. O, w sumie mogę sprawdzić czary najpierw. No właśnie. Podejdziesz tu. Eee, target fajny nawet. Ty będziesz bronił naszego tutaj. Ty też. Ty zwajtujesz. Eee, walnij błyskawica. Trudne bitwy po prostu, nie? <laughs> Eee, podleć tu, ty zbierzesz kontratak.
Waitujesz. Może jeszcze tak inteligentnie podejdzie. Podejdź tak. <laughs> Super. Wait. Myślę, liczyłem na to, że podejdzie. Drzewie. Dobra, podejdź tu, bo ty będziesz tu potrzebny, myślę. Był głupi ruch, szczerze, wcześniej. Dobra, fajnie. Eee, myślę, że już można atakować bezproblemowo. Ale ten smok jest tak beznadziejny. Ach, nie masz już many, nie dziwię się. Atakuj. Tego na dole. Aj. O nie. Gremliny nasze ukochane. Zabijesz? Powinieneś dać radę, ale no w sumie... Uuu, wy sobie dacie radę. Zresztą bez różnicy chyba. O, okej. <laughs> Okay. Straty na takiej bitwie. A tak sobie wejść, logistyka pięknie. O, zwoi na przykład to. Korbak. Ty podejdź tu. Czy czuję, że tu jest zamek? Jeśli tu nie będzie zamku, to... Troszkę się boję tam wjechać. Zwiedź to. Czy szczerze nie wiem, czy tam jest przejęty zamek. Coś czuję, że jest. Dobra, Korbak. Sprawdź nam to. Tak jest. Tylko że jakiś taki niemy ten zamek. Dlatego. Dobra, ty tu, ty tu jedziesz, ty tu będziesz przejmować wszystko ładnie. Adela. Adela jedzie sobie. E, może się coś przyłączy. Niestety nie. Dobra, weź już to przejmij. Już tu jesteś. Liczę na to, że coś się przyłączy. Co tu jest? <laughs> Zombiaki, kurde. Może ukończymy w tym odcinku ten scenariusz? Jeszcze nie wiem, szczerze. A, morale. Morale bardzo niskie. Giń, zombiaku. Dobra. Orin, Orin. Wojuj tu proste bitwy. E, fu, fu, fu. Myślę, że podjedziesz sobie pod nekropolię. A, Ade, Caitlyn, jedziesz w tą stronę. <clears throat> Myślę, okej. W tych zamkach nic nie kupuję, bo myślę, że nie będę tego potrzebował. Aczkolwiek to może się okazać błędem. Dobra, Adele. E, ten zameczek jego jest tu na dole, więc ty podjedziesz sobie tu. Nie będę tutaj pod to jechał. To pod to podjedziemy, zawsze jakiś expik. E, wy się przyłączacie, trzydzieści cztery. Nie, myślę, że wy nie jesteście mi potrzebni. Jesteście ważnymi jedno... O, gargulce w sumie jakbym zebrał je wszystkie. Bo chyba był tydzień gargulca i temu takich dużo tu jest. A, uhuhuhuhu. Fajnie na przykład tu, co tu jest, co tu mamy. Tu sobie podjedź. Tego podjedź. Adele. Wojujesz i zostawiasz to tutaj.
Dobrze, dobrze. Ona sobie tu wszystko zwiedza. Waleska. E, czy najpierw na selenowego? Podjedźmy na, najpierw na selenowego. Okej, pusty zamek. Warto było. Co ty masz za czary? W zamku to nawet nie masz. Czy jest tu coś znaczącego? Chyba nie. Chociaż gorgony czy są? Gorgon nawet nie masz. A, dupa blada. Bym sobie ulepszył i bym sobie dorekrutował, nie? Oczywiście wiem, że mam ulepszone gorgony w armii. Smocza krypta? Ulepszona smocza krypta. To już ma jakieś znaczenie, te, te, te smoki tutaj. Sobie ulepszy. Przestawmy to wojsko w ogóle. Na lepiej. Na pewno w środku w... W środku w... <clears throat> Zróbmy was tak. Myślę, że to już jest, ma jakiś sens. O, podejdź tu, bo gdzie masz niby jechać? No. Odejdź tu. Ja na przykład podjedziesz pod wojsko bastionowe. Korbaku. A ty zwojuj to. Oh. Chciałby się, że nawet fortu by nie mieli, ale, ale mieli, mieli. To byłoby dziwne. Pięć aniołów. No dobra. To już jest jakiś... To już coś jest. Może jakieś morale? Nie. Podejdź tu. To ich jest stosunkowo dużo w miarę. Bazy... O, tu jeszcze są ważki, zauważyłem. Zestrzel tych na przykład. Ważki. Tych, bo oni jeszcze nie mieli ruchu. I podejdź. A nie wiem, czy on wie. Prawdopodobnie ginie w następnej... <laughs> Tutaj teraz. Oj, ważki mogły zabić. Sorry, błąd. No, a ucieknie teraz, nie? Nie. W sumie on nie ma po co uciekać, bo i tak to jest chyba jedyny zamek. Dobra, zielony. To co, po tobie, nie? Myślę, że tak. Easy, nawet wieżyczek nie ma. To będzie proste. Ciekawe, czy ma w ogóle ratusz. A, no, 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 no. Myślę, że pozbędziemy się jego łucznika i w sumie możemy poczekać. I uciekasz. <laughs> Hehe. Kaden. Nie widzę przeszkody. Chociaż ten bazniczek ma dosięgnie. To był błąd. Dobra, to już nie grasz. Nie grasz jeszcze. No. Bosy anioł. Bosy anioł.
Okej. Czy co dobiję to strzałką. Tu jest w ogóle przejście, więc... Uhuhuhu, może jakieś morale? Boję się, że łucznikami tego nie zabiję. Dobra, myślę, że bez problemu łucznikami. A, ty się sam zabijesz o siebie. Pięknie. Zawojowaliśmy magię ziemi. Teraz już myślę nie jest potrzebna logistyka, żeby jak najszybciej dojść. Okej, team. Okej. Generalnie przeciwnicy się za bardzo nie ruszają. Oni w ogóle jakoś się zbagowali, bo utknęli w jednym miejscu i wiecie, się jakoś znacząco nie ruszają. Przecież mogłem te demigorgony, czy jak one się tam nazywają, do dodać. Wielkie gorgony. Czycie się? O, tu są gorgony, o. To by miało sens, gdybym miał ich nieulepszone. E, ty idziesz po armię bastionową. W razie czego Caitlyn leci do góry. W ogóle tak popatrzmy na bohaterów. Ty jesteś taka zbieraczka. Ty jesteś też główną bohaterką, bardzo fajną zresztą. Oprócz tej umiejętności wolałbym na przykład magię ziemi. Ty jesteś fajny, generalnie jesteś też takim zbieraczo, wojowniko, takimi podstawowymi tymi. Korbak jest zwiadowcą. Caitlyn jest drugą bohaterką, która jest też sensowna w miarę. <clears throat> Dobra, Seledowy się pokazał, wyszedł w końcu z swojej jamy. Zjedź nam na przykład tu Walesko. Adel na przykład nam zwojuj to. Nie, nie chcemy, nie wiem po co to zwojowałem. Ale gdzie się nam pojawił Seledynowy? Seledynowy nam się bodajże pojawił... Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Tu nie. Gdzie się pojawił? Tu gdzieś? Na przykład podjedziemy tu. O, to, to jest bardzo ważne. O, czerwony. Czemu nie mogłem go walnąć? <laughs> Świątyni nie można zabijać? No dobra, no logiczne. Dobra, stajmy tak może, że... Może tak? Bo on po-, pojedzie pewnie do góry. Dobra, został nam do zwojowania jeszcze jeden zamek, nie? W sumie. Kup tu to i wyjedź wojuj, nie? Niby jakieś tam wojsko jest, więc... Nie wiem, na przykład możesz to wszystko sobie wziąć. Możesz nawet mieć smoki, kurczę, i, i wojować. Czy to jest lepsze? No, smoki chyba, nie? <laughs> Jeden smok jest lepszy niż... A, poczekasz, w sumie tydzień jest. Caitlyn, biegniesz dalej. O, coś tu masz. Zombiaki? Nie, troglodyta jednego. Wow. No kurczę, tego się nie spodziewałem.
Och, sześć expów. Strasznie dużo. Czy tu też coś będzie? Nie, wow. E, Adele, spoko, spoko. Czerwony, oni się biją między sobą jeszcze, nie? To tym bardziej. Dobra. Tylko, gdzie jest ten typ, nie? Rzeź, bo ja nie ogarniam, gdzie jest typ. A tu jesteś, typie. <laughs> Ryland. Zwojujmy cię. <clears throat> No może być kłopot, bo tu już jest jakieś większe wojsko, ale myślę, że nie za duży kłopot będzie. Wait. Ty nie musisz strzelać generalnie, bo ty nie jesteś jakiś dobrym strzelaczem. Ty możesz strzelić, bo ty, ciebie jest mniej. Chociaż czekasz. Dobra, on nawet podchodzi, to <clears throat> nie będzie problemu, myślę. <clears throat> Może liczył na jakieś morale, ale z takim wojskiem to ciężko o morale. Na przykład zestrzelam tego. Ty nam zabij tego. Ty nam zabij tego. Ty nam zabij tego. Gigancie. Eee, zestrzel tego. Podleć pod tego. Podleć pod tego. Nie, tutaj nie dasz rady, ale dobra, spoko. Nie za skomplikowana bitwa. Jasno niebieski przegrywa. No i pomarańczowy. Serio. Ty sobie biegnij, gdzie miałeś biec, bo nie wiem w sumie nawet gdzie miałeś biec. Ty sobie biegnij, gdzie miałaś biec, nie wiem gdzie nawet. No, mogłeś przejąć, a to już nie ma znaczenia chyba. Eee, zwiedź tu w razie jakiegoś tutaj, nie wiem, dziwnego kolesia. Tutaj też powinnaś zwiedzić. W razie jakiegoś dziwnego dziwoluda. Nie, to było proste generalnie. Dokończymy to pomimo... A nie, siedemnaście minut to spoko. Myślę, że w sam raz na ile gargulców. Zbieranie ich by nie było takie głupie. Ach, dobra, może, może wy sobie się przyłączycie. Że się teraz pobawmy. sześćdziesiąt dwa. Wow. sześćdziesiąt dwa zamiast szesnastu na przykład. Że sobie, myślę, że sobie przyłączymy was. O nie, nie przyłączyli się. Flip, flip. O, biorę was. <laughs> Ja pierdzielę. Ludzie, to teraz to sorry, ale... Wiecie co, stanę tu dla beki. A, podjadą wszyscy, złączymy jakoś fajne wojska i dobijemy, nie? Typa. O, i my się jeszcze, no co, co wy ludzie. Co będziemy się tutaj jeszcze zwiedzić w razie jakiegoś głupiego głupka. Też wiedź, jedź z tą armią bastionową. Chyba nie kupiłem w końcu ci tej tego rekrutacji tygodniowej. Dobra, ty podjedź pod tą na przykład armię. Aż tak nie będę łączył, oczywiście nie będę aż tak szalał. Co ty masz? <laughs> Że nic nie masz? Chyba. Znaczy coś tam ma, ale... Łączymy sobie wojska na przykład. O, Caitlyn, zwiedziłaś wszystko?
No, podjedź tu jeszcze. W razie jakiegoś głupka. Tu się schował. Korbak, jedziesz. W zamku i ciekawe, ile się nam już tutaj sześć aniołów, <laughs> spoko. Może kupmy ten archaniołów budynek w końcu na koniec i kupmy jednego archanioła. <laughs> Okej. Albo sześć. O, na bogato. <laughs> Dobra, podjedź tu. Tu masz jednego łucznika, to, to nie jesteś znacząca. O, mo- mogliśmy sobie dać tak, żeby było dalej to wojsko chociaż. Caitlyn jedziesz. Korbak jedziesz. Dasz Caitlyn, spoko. Korbak dasz Caitlyn, jakieś wojsko tu zmieszane. Czy coś tu jest ważne? Tak, wy... Czy coś jeszcze? Na przykład coś tu, co jest mało znaczącego, smoka sobie dajmy? Nie, myślę, że spoko. Korbak, nie wiem, sobie się stań tu, na przykład przejmij to. Och, teraz się już bawię, dobra, dobra, nie powinienem tak robić. To już jest nudne, nie? Wydłużanie zbytnie. Dobra. O, brakuje mi przycisku z H D moda. Czy tam H D plus, czy tam whatever. Brakuje mi tego. Okej. I pff, nie stań sobie tu i kupię. <laughs> Dobra, nie przedłużam. Aha. I co ty tu będziesz chciała? Myślę, że zamiast tych na pewno to. O. <laughs> Z tej, z tej armii już nic. Dobra. Mhm. Też podjedź tak, pięknie jakieś czary. Oho, dobra. Na pewno anioły. Na pewno was. Czy was? Czy was, czy was, czy was. E, na przykład zamiast tych siedemnaście, myślę, że to jest troszeczkę lepsze. A w sumie zamiast was coś takiego. <clears throat> To ma jakiś sens, tak? To wojsko, dobra, Adele. O, Orin, czy tam ktoś tu, co jest bliżej. Zwiedź, czy tu nie ma jakiegoś dupka, nie ma. Jedziemy prosto na zamek, nie? Tak. <laughs> Dobra. Ha. Ostatnia bitwa. Mam nadzieję, nie, nie było podziemi, tak mi się wydaje. Mam troszeczkę przytkany nos, także przepraszam was za to. Och, wygrałem. Och, och, och. O, coś tu ma. Coś tu ma. Możemy to przegrać, szczerze. Ko, jakiego mam bohatera? Na przykład... A, słaby. Wystan chyba, czy jakoś tak się nazywa. Co mamy za czary jeszcze jakieś fajne? Fala śmierci. Myślę, że połajtujemy i tak. Morale nie wpadły, no szkoda. A myślę, że i tak będziesz postrzelasz sobie. Aj.
Dobra, niech, powyj-, niech wyjdą, nawet będzie śmiesznie. Myślę, że sobie masowe błogosławieństwo dam zaraz. A zabij na przykład to. A ty zaatakuj to. Pięknie. Poczekajcie, to jest przerażenie, czy szansa na zabicie spojrzeniem? No to jest takie okej. Na przykład gnole zwojuj. A ty zwojuj na przykład tego. No, a tego będzie ciężko, bo to jest wytrwała jednostka. Wytrwała, no, no wytrzymała. Ej, dwadzieścia jeden, no trochę, trochę. Błogosławieństwo? Nie, nie, nie masz masowego błogosławieństwa. Na przykład na tego. Aj. Na przykład zwoju w ten sposób. Dobra, to już nie masz tutaj znaczenia. <clears throat> Dobra, bazyluszki już. Oj. Morale słabe, ale... Ale też jest zajebiście. <laughs> Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Dobra, to Drakolicze tam mogą poginać. Drakolicze? Chyba tak się to nazywało. Po Englishu. Nagrywam wszystko po kolei, żeby już nagrać scenariusz. Lubię tak nagrywać, bo później nie, nie za często nie mam za bardzo chęci do nagrywania. Weź to zabij w końcu. Serio? Aj, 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 aj. O kurde, serio. Ten Dracolich nam strasznie popsuł tutaj. Niż, niż uratował bardziej. Zabijcie tego <laughs> jedynkę w końcu. Serio. Hu, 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 hu. E, ty sobie zwejtujesz, stary. Ty sobie też zwejtujesz, w razie czego. Ty ostrzelaj nam tego pana. Ty zwejtujesz. Aj, niestety. Dobra, świetnie ułatwiłeś mi gnolu grę. Chociaż trochę. Defend, defend. Dobra, dobijemy to z jakiegoś czaru. Tak myślę. Takiego. Dobra, to już... Aj, proszę magu, chociaż ty. Błagam. Aj, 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 aj. Ale on będzie miał kontratak. A, dobra, okej. <laughs> Okay. A, to bez stoczenia w sumie i tak by wygrał. Nieważne jakie starty. O, fajnie, Giermek sześć na dziesięć. Jeszcze mi trochę brakuje. No spoko, Władcy Wojny, fajnie, fajnie. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym scenariuszu, mam nadzieję. Nie zapomnijcie o kciuku w górę i napiszcie, jaki scenariusz mi polecacie. A może jeszcze jakiś na internecie znajdziemy. Możecie mi pisać, ja bardzo chętnie sprawdzę. Dzięki, trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa.